Witam serdecznie na kolejnej lekcji z bardzo wietrznego Krakowa. Naprawdę dzisiaj wieje, aż ciężko iść pod wiatr. I tak sobie pomyślałem, że zrobimy o tym lekcję, jak powiedzieć iść pod wiatr albo iść z wiatrem. Więc uwaga, Anglicy nie idą pod wiatr, tylko idą przeciwko wiatrowi, czyli against, czyli walk against the wind. Można też powiedzieć walk into the wind. Oh, it's really hot to walk into the wind. Albo właśnie against the wind. Natomiast jeżeli idziemy z wiatrem, to mówią dokładnie tak jak my, czyli z, czyli with, czyli walk with the wind. Natomiast tak powiemy, jeśli właśnie na przykład idziemy. Ale jeżeli stoimy, na przykład ja tu stoję i mi tu wieje i powiem, a nienawidzę, i my chyba powiemy nienawidzę, jak mi wiatr wieje w twarz, coś takiego, tak? Po angielsku powiemy, że nienawidzę skierować się. A skierować się moją twarzą to jest face, tak? Face to jest twarz, ale to też znaczy skierować się twarzą w jakimś tam kierunku. I po angielsku powiemy I hate facing the wind, tak? Czyli nienawidzę kierować się twarzą w wiatr, coś takiego. I hate facing the wind. So let me turn around. Tak, obracam się, żeby stanąć tyłem do wiatru, tak? My tak powiemy stać tyłem do wiatru. A po angielsku znowu będzie face. Tylko powiemy face away from the wind, ok? Let me turn around and face away from the wind. Dzięki, trzymajcie się.